Siema, witam w kolejnym odcinku Na Włościach. Dzisiaj zajmiemy się drugą częścią tego oto pomieszczenia. Za chwilę to, co ogarnęliśmy tutaj, troszeczkę wyciągniemy, żeby zrobić tą stronę. I zaczniemy używać naszych przydasiów do tworzenia różnego rodzaju półek, stołów i miejsc, gdzie możemy trzymać nasze narzędzia i żeby wszystko było uporządkowane. Oglądajcie cały odcinek i dawajcie rady w komentarzach. Na początek zajmiemy się rzeczami, które już mamy poukładane tu po prawej stronie. Wszystko to wyniesiemy, a potem zajmiemy się tymi oto deskami. Skrzynki narzędziowe, jakieś tam skrzynie, deski, drzwi i inne tego typu rzeczy. Jest tego trochę, ale jak we dwójkę się weźmiemy, to szybko pójdzie. Jak to sobie wyniesiemy, to spróbujemy sobie zrobić jakiś blat roboczy, ale wszystko po kolei. Wyniosłem wszystkie te rzeczy, które mi przeszkadzały. Za chwilę już biorę się za wózek. Paulinka bierze się za ogarnianie takich pojedynczych właśnie śmieci. Właściwie nie pojedynczych, bo już ładuję któryś wór z kolei. W stodole też ostatnio mieliśmy stoisko gastronomiczne, to sobie też musimy to ogarnąć. Te śmieci, które tam są przy płocie do wyrzucenia już od jakiegoś czasu, również musimy wystawić, bo jutro będzie... Bo jutro będzie co? Odbiór śmieci. No. Dobra, to tyle. Działamy. Każdy swoje. Już gdzieś to widzieliście, nie? Tylko inne deseczki. No, desek nam pod dostatkiem.
My 20/20 vision couldn't see 2023. Who knew the day would come you'd be a stranger to me? I thought I knew the answers and could ace a quiz on you. It turns out I knew nothing, now my brain is feeling blue.
Two-headed snake, who do you think that you're fooling? If you get tangled up, you'll be your undoing.
Tell me again, what were the rules? They seem a little different for you. Am I seeing double or just double standards? Is the message getting through? I'm singing these words loud and true. When you're hearing double, you won't have an answer.
I'm sorry, the person you are trying to reach is not person you are trying to reach.
I put my hand out so many times it's starting to go numb. I've got a case of carpal tunnel caused by overarching trust. And when I woke up this morning, I knew that something else was wrong. The mirror showed a sea of red and what's left of my tongue.
Two-headed snake, please think about what you're doing. When hunger kicks in, you might end up self-consuming.
Tell me again, what were the rules? They seem a little different for you. Am I seeing double or just double standard? Is the message getting through? I'm singing these words loud and true. When you're hearing double, you won't have an answer. Tell me the rules, 'cause they seem a little different for you. Tell me the rules, 'cause I can bend and break them to you. No, all I needed was some honesty and some loyalty. But now it's better off to let it be. Tell me again, what were the rules? They seem a little different for you. Am I seeing double or just double standard? Is the message getting through? I'm singing these words loud and true. When you're hearing double, you won't have an answer. Ba, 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 da, ba, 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 da, ba, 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 da, ba, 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 da, ba, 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 da, ba, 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 da. Standards.
Nagrywam to ujęcie jeszcze raz, bo przed chwilą się okazało, że nagrywałem w zwolnionym tempie, a nie macie tyle czasu, żeby to oglądać. Dobra, co zrobiłem? Wywierciłem otwory w kamieniu, znaczy się w tych pustakach, czy tam co to jest, nie wiem, pustaki, suporeksy, nie wiem. Bo próbowałem wcześniej wywiercić w tej fudze, ale ona jest strasznie krucha i tam by się nic nie trzymało. Po czym przyłożyłem sobie belkę, którą zamierzam tutaj przykręcić, zaznaczyłem sobie miejsca, w których muszą być wkręty. Wkręcam sobie teraz wkręty do belki, żeby było mi łatwiej. Potem przyłożę sobie belkę i to dokręcę. I teraz tutaj nauczka dla mnie przed chwilą. Jak wkręcałem sobie te wkręty, To jeden mi się zaokrąglił, bo miałem złego bita we wkrętarce. Więc każdemu polecam zestaw narzędzi. Walizkę z zestawem narzędzi, żeby nie stracić czasu tak jak ja, że przez 20 minut szukam, gdzie są kombinerki. Właśnie po to robię ten warsztat, aż w końcu poszedłem do skrzynki, którą mamy w samochodzie. Duża skrzynka z narzędziami, tam były kombinerki, 3 minuty i wkręta wyjąłem. Także zaopatrzcie się w dobre narzędzia, bo niekiedy jedna walizka wystarczy do wielu, wielu, wielu rzeczy. Nie trzeba mieć całego warsztatu. Przykręcam ostatniego wkręta, przykładam do ściany i próbuję wkręcić, zobaczę, jak to wyjdzie.
1 hour later.
Dobra, minęło 30 minut. Tabelka, jak widać, nie jest prosto, ale największy problem mam z tym, że mam za małe kołki i śruby. I tu mi wszystko wypada, dlatego jadę teraz do sklepu i też coś zjeść, bo jest 16:20. Jadę do sklepu, kupię większe kołki, kupię normalne śruby, poziomicę, bo to też się zawsze przyda i zrobimy to tak, jak należy. Już chciałem zrezygnować z tego dzisiaj, już sobie dać spokój, iść do domu, ale nie, ten blat musi dzisiaj stanąć i zrobimy wszystko, żeby stanął. No, teraz idziemy jeść.
1 hour later.
Byliśmy w sklepie, byliśmy na obiedzie, mamy wsparcie, przede wszystkim większe kołki, mamy poziomicę, mamy kątowniki, możemy działać. Nie jest to może jakiś super mega sukces, ale mamy przy użyciu poziomicy przykręconą jedną kantówkę.
Niu, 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 niu. Kto używa poziomicy, ten jest chyba z zagranicy.
Jednak, mimo że kupiliśmy większe śruby, kantówka jest dosyć gruba i ta śruba nie chce rozeprzeć tego kołka. Trzyma się teraz na ścianie, ale no dobrze, gdyby albo była grubsza śruba, albo cieńsza kantówka, więc wpadliśmy na pomysł i na lewej ścianie zrobimy coś innego. O. No i elegancko. I teraz tutaj na to położymy blat. Kątowniczek, cyk, cyk. Będzie bardzo dobrze. O, jeszcze cały blat przesunął. Wróć.
No i dobra, teraz co? Mamy przyczepiony blat na 3, 4 chyba kątowniki. Teraz sobie wykorzystamy takie ładne kantóweczki mamy. To nam chyba po dachu zostało. O, ta jest nawet taka całkiem, całkiem, tylko nam się... Mamy bardzo miękką podeszwę, znaczy się tą podłogę. To sobie skręcimy nóżki w ten sposób. O, tak o, na przykład. Ale widzę, że już jest za bardzo. Jednak tu sobie zawsze możemy troszkę to wkopać, co nie, Paulinko?
Oczywiście, że tak.
Co tak? Zaraz sobie to troszkę wkopiemy, bo podłoże mamy różniste. O. Zaraz sobie z ciekawości zobaczymy, jak tu poziom wygląda. Ja widzę, że to jest do bani, ale...
Ja nie widzę.
Ja widzę! Widzicie? Widzisz?
Nie, nie widzę. Tak, widzę. No, mogłoby być trochę niżej. Tyle brakuje tutaj, nie? Ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby po środku też dać nogę. Chociaż po środku już jest... Oj, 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 oj. Nie bardzo. A tu? Też nie. Jednak zobaczcie. Jakby to trochę odkopać. No bo tu jest ziemia pod spodem. Albo po prostu przyciąć. Ale po co, jak można pokopać? No dobra. To może tak zrobimy. To damy tam. To damy tu. Tu, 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 tu. Tyle samo brakuje. Dobra, zaraz wrócę.
Nie dałem rady, nie. Za mocny.
Ale dużo nie brakowało też, no nie?
Nie, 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 nie.
Co?
Znaleźliśmy. <laughs> Paulina znalazła dwie nogi, które właśnie na wysokość pasują. Do tego daliśmy sobie te podkładki drewniane i ustawiliśmy z poziomicą i tak jest G. Ja jeszcze, żeby zabezpieczyć to, to jeszcze sobie to przykręcę. Ciekawe, czy trafię. Tak na oko mam walić to.
Po to Bozia dała oczy, żeby robić na oko.
A ja mam ten. Wadę wzroku. Ja nie widzę przestrzeni. Ale trafiłem. No. Bo nigdzie nie wystaje. Dam jeszcze jedną.
O. Teraz to już na pewno siedzi. Tak jakoś dziwnie. O. Teraz siedzą obydwie. Elegancko. Dobra, cyk. I tutaj sobie damy, oj, wkręciki. Tu sobie damy też dwa wkręty, żeby nam ta noga nigdzie nie uciekła. Bardzo proszę, jeden. O. Ja nie umiem wkrętarką. Jedna. Druga. Elegancko, nie wystaje poza blat. Noga się trzyma. Uważam, że już jest fajnie, już można coś porobić, coś położyć. Jeszcze tylko to trochę przetrzeć i już będzie dużo lepiej, nie? No. Pierwsze miejsce pracownicze zrobione. Tam jeszcze, nie w tą stronę, tutaj. Tu. Postawiłem już ten regał, który wcześniej znaleźliśmy. Zaraz sobie ładnie przetrzemy ten stolik i będzie picabello. <laughs> Jakby to zrobił facet, facet by podszedł i by zrobił, no, jest git. A kobieta z wiadrem i ze szmatą przyszła. To daj tą szmatę. Bardzo proszę. Przejedziemy to na mokro. <laughs> Ja nie mogę. Właśnie do tego są nam potrzebne kobiety. Żeby trochę myśleć i zrobić coś porządnie. <laughs> Ładny blacik, zobaczcie, jak z fabryki. Zaraz będzie. Ops. Zakurzony, zaniedbany. My tu wytrzemy, postaramy się, tak? Tak. A kiedyś nawet pomalujemy, jak będzie czas. O, bardzo proszę. Tutaj jakiś upaćkany. O. Cyk. Cyk. Jak nówka. Jak prosto z tego. Z Black Red White. Te wkręty może nie wyglądają najlepiej, ale...
Nie podoba mi się.
O, tu się haczą, to też się trzeba zaszlifować. Ciach, ciach, ciach. Proszę bardzo.
Od spodu trochę tą pajęczynę przetrzemy. O. No i kurde. Dajcie mi coś suchego, żebym wytarł. Nie ma. Tu jakieś bluzy. No nie, bluzą nie będę wycierał. No ale już zobaczcie. Jest lepiej? Jest lepiej. No i bajerka. Mamy swój kącik, już możemy w nim rzeźbić. I na dzisiaj już chyba skończymy. Zobaczymy, czy będziemy kręcili coś dalej, czy nie, ale widzę, chyba telefon siada. Zobaczymy, czy będziemy coś kręcić do tego odcinka, ile nam czasu zejdzie, żeby was nie zanudzać. Na razie to tyle.